Dobra, to zagramy jeszcze coś z Juno, bo nie, Confidence może co? Jak dasz mi browara, będziesz mógł mnie kręcić.
Michał, e, Michał, powiedz, powiedz, powiedz za, za... Jeden z najbrzydszych perkusistów świata, proszę państwa. Jaki zadowolony z siebie.
Pokaz skończony.
Tu jeden z najbrzydszych gitarzystów świata. Jeden z najbrzydszych klawiszowców na świecie.
Nie wiem, czekam na Wikierta. Wikierto, gramy.
Jak się podobało? Proste pytanie.
Co myślisz? Co, co...
Myślę, że był bardzo dobry koncert, świetna publiczność, pogoda dopisała.